Załóżmy, że starożytne wiedze, niegdyś ukryte, zawierają sekret nowego postrzegania życia i śmierci. Wyobraź sobie, że te wiedze zostały celowo usunięte z świętych pism, zarezerwowane tylko dla ograniczonego kręgu wtajemniczonych. A co jeśli objawienia dokonane przez Jezusa w Ewangelii Tomasza, zakazanym manuskrypcie, oferowałyby wglądy w nieśmiertelność, celowo pominięte w konwencjonalnej Biblii? Dolores Cannon, ze swoimi obszernymi badaniami nad regresją i wspomnieniami z poprzednich żyć, rzuca światło na te zasłonięte nauki. Prowadzi nas ścieżką, która przedstawia nieśmiertelność nie jako mit, ale jako rzeczywistość dostępną dla tych, którzy szczerze szukają. Czy jesteś gotów odkryć prawdy skrywane przez wieki i zrozumieć, dlaczego takie sekrety były tak dobrze strzeżone? Przygotuj się na wejście w zagadkę, która kwestionuje wszystko, co wiemy o życiu pozagrobowym. Bądź gotów na treści, które mogą radykalnie zmienić twój światopogląd. Grupa badaczy odkryła starożytną wiadomość, zaginioną w czasie, która przynosiła ze sobą sekret wiecznego życia. Ta wiedza, tak głęboka jak i transformująca, była wyciszana i ukrywana przez wieki. Gdy grupa badała ten starożytny komunikat, szybko zdała sobie sprawę, że brakuje kluczowych elementów, jakby niezbędne części mapy do wieczności zostały zgubione. Narodził się wspólny strach. A co jeśli brakowałoby istotnych wskazówek do osiągnięcia prawdziwej nieśmiertelności? A co jeśli byliby na skraju utraty tak cennej mądrości? W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym naukowcy dokonali odkrycia, które mogło całkowicie zmienić nasze rozumienie życia, śmierci i wieczności. W pobliżu starożytnych grobowców w Egipcie znaleziono manuskrypty zakopane na wieki. Te dokumenty, tak potężne jak i kontrowersyjne, były tak obawiane przez pierwotny Kościół, że pozostały niedostępne dla szerokiej publiczności. Ewangelia Tomasza była jednym z tych zakazanych manuskryptów obiecujących sekrety wiecznego życia. Dolores Cannon, pionierka hipnoterapii i regresji do poprzednich żyć, poświęciła ponad czterdzieści lat na odkrywanie tajemnic duszy i kosmosu. Jej unikalne metody umożliwiły badanie tego, co dzieje się z duszą po śmierci, prowadząc nawet do rozmów z istotami z innych wymiarów. Cannon oferuje nam unikalną perspektywę, zdolną rozwiązać węzły sekretów zawartych w archaicznych tekstach i pokierować nas w poszukiwaniu nieśmiertelności. Rozważ możliwość, że starożytne mądrości, celowo zapomniane, mogą całkowicie przedefiniować nasze postrzeganie istnienia i zaświatów. Dolores Cannon sugeruje, że Ewangelia Tomasza wśród innych tekstów odkrywa transcendentalne prawdy o naszej istocie i życiowym przeznaczeniu. Teraz stoimy na progu dostępu do tych ukrytych objawień. Czy jesteś gotów na tę objawiającą podróż, która może nas zaprowadzić do sekretu wieczności? Odkrycie tych tajnych pism przyniosło nam duchowy skarb nieocenionej wartości.
W przeciwieństwie do innych Ewangelii, Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, które relacjonują życiową drogę Jezusa, Ewangelia Tomasza oferuje sto czternaście maksym bezpośrednio przypisywanych mistrzowi. To wyjątkowe dzieło podkreśla głębokie, ezoteryczne lekcje, zrozumiałe tylko dla tych, którzy potrafią rozszyfrować jego zagadkowe kody. Wstęp do Ewangelii rozpoczyna się od przełomowego oświadczenia. To są ukryte prawdy, które żyjący Jezus głosił, a Dydymos Judasz Tomasz zapisał. Ta introdukcja od razu informuje nas, że następujące słowa nie są zwyczajne, ale klucze do bram duchowej mądrości. Ten tekst jest częścią większej kolekcji pism znanych jako Biblioteka z Nag Hammadi, odkryta w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w Egipcie, zawierająca traktaty na temat gnostycyzmu. Ten ruch ceni osobistą duchową wiedzę ponad zgodność z zewnętrznymi doktrynami. Gnostycy postrzegali zbawienie jako przebudzenie poprzez intymne zrozumienie wewnętrznego boskiego, wyzywając ortodoksyjne doktryny, które określały ich jako heretyków. W rezultacie Kościół potępił te pisma i prześladował ich zwolenników, ukrywając te duchowe lekcje przez pokolenia. Ewangelia Tomasza przedstawia Jezusa nie tylko jako Zbawiciela, ale jako ezoterycznego przewodnika, który zachęca do wewnętrznego poszukiwania prawd poprzez przypowieści i zagadki, zamiast polegania na dogmatach. Jedna z jego najbardziej znaczących maksym głosi: Królestwo Boże jest w was i wokół was, nie w budynkach z kamienia i drewna. Ta fraza sugeruje, że boska prawda jest dostępna dla każdego, kto zwróci się do swojego wnętrza i przyjrzy się światu z uwagą, niezależnie od rytuałów czy instytucji religijnych. Odkrycie tych manuskryptów było kluczowe, rzucając światło na mało znane aspekty wczesnego chrześcijaństwa i ukazując różnorodność interpretacji w pierwszych wiekach naszej ery. Przed tym odkryciem gnostycyzm był znany głównie przez pisma jego krytyków. Milczenie wokół biblioteki z Nag Hammadi zostało przerwane, oferując unikalną perspektywę na wierzenia i praktyki grupy, która była na marginesie oficjalnej historii. Odkrycie pism Ewangelii Tomasza głęboko wyzwało ustalone narracje wczesnego chrześcijaństwa, ukazując różnorodność poglądów na postać Jezusa. Te teksty, koncentrując się na duchowym wzroście i introspekcji, pokazują, jak różnorodne były wczesne interpretacje chrześcijańskie, często radykalnie różniące się od później przyjętych doktryn. To nienarracyjne Ewangelium nieustannie inspiruje tych, którzy szukają głębszego zrozumienia swoich duchowych podróży. Maksymy Jezusa w tym tekście zapraszają do eksploracji autoodkrycia, różniącej się od tradycyjnego podejścia chrześcijańskiego. Zastanawiając się nad tymi ideami, dostrzegamy, jak prowadzą one do formy nieśmiertelności niecielesnej, ale jako stanu podniesionej świadomości. Królestwo Boże jest w tobie i wokół ciebie to nie tylko zdanie, to zaproszenie do uświadomienia sobie, że boskość jest nierozerwalnie związana z naszym codziennym życiem, a sakrum jest zawsze obecne, czekając na nasze postrzeganie i zrozumienie. Ta koncepcja przekierowuje uwagę od zewnętrznych rytuałów na wewnętrzną podróż przebudzenia, gdzie poszukiwanie i odkrywanie prawdziwej istoty są kluczami do duchowej nieśmiertelności.
Ta podróż samopoznania nie tylko oświetla, kim jesteśmy, ale ujawnia, że jesteśmy przejawami boskości. Kiedy poznasz siebie, staniesz się świadomy, że jesteś synem żyjącego Ojca. Ta wypowiedź podkreśla kluczowe znaczenie samopoznania, sugerując, że prawdziwe wyzwolenie i umocnienie duchowe wynikają z głębokiego zrozumienia naszego związku z wewnętrznym boskim. Ewangelia Tomasza jest wyraźnie odrębna od kanonicznych tekstów, takich jak Ewangelie Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. Zamiast skupiać się na życiu i cudach Jezusa w formie narracyjnej, ten tekst kompiluje sto czternaście maksym, które rozświetlają drogę do głębszego zrozumienia duchowości, oferując radykalnie inną wizję, skoncentrowaną na samopoznaniu. Zrozumienie boskości, która mieszka w każdym z nas, nie tylko pomaga lepiej rozeznać naszą rolę w świecie, ale także przygotowuje grunt do transcendencji materialnych ograniczeń. Prawdziwa nieśmiertelność według tego tekstu to duchowa transformacja, która następuje, gdy rozpoznajemy i akceptujemy boskie światło w sobie. Ten proces wymaga radykalnej zmiany w postrzeganiu, kierując nas ku pełnej świadomości i nieprzerwanej łączności z boskością, utrzymując nas w harmonii z Królestwem Bożym, które, jak uczy nas Ewangelia, znajduje się zarówno w nas, jak i wokół nas. Rewolucyjna koncepcja przedstawiona w Ewangelii Tomasza wyzywa tradycyjne przekonanie, że boskość jest poza naszym codziennym zasięgiem, umieszczona w odległych sferach lub niedostępnych świątyniach. Zamiast tego, ten starożytny tekst ujawnia, że sakrum przenika tkankę naszego codziennego życia, zakorzenione w naszej istocie i w zwykłych interakcjach. Uczy nas cennej lekcji. Królestwo, którego tak długo szukaliśmy, już mieszka w nas, czekając na nasze postrzeganie i doświadczenie. Ewangelia Tomasza podkreśla, że droga poszukiwania duchowej prawdy nie powinna ustawać, dopóki prawda nie zostanie odnaleziona. Na początku ta ścieżka może wydawać się niepokojąca, przynosząc uczucie dyskomfortu, które wstrząsa naszymi podstawami. Jednak to właśnie ten dyskomfort jest katalizatorem duchowego przebudzenia prowadzącym nas do głębszego zrozumienia naszego bytu i kosmosu. Dolores Cannon, poprzez swoje praktyki hipnoterapii regresyjnej, wyjaśniła, że ten proces introspekcji jest niezbędny do osiągnięcia duchowej nieśmiertelności. Ewangelia rzuca wyzwanie, by postrzegać Boga nie jako odległą jednostkę, ale jako wrodzoną część naszej tożsamości i codziennego doświadczenia. Ta perspektywa umożliwia nam przejęcie odpowiedzialności za własne duchowe przebudzenie, zamiast biernie oczekiwać na zbawienie z zewnątrz. Zachęca nas do kultywowania tego zrozumienia z naszego własnego wnętrza, zwiększając naszą świadomość i wrażliwość. Ponadto Ewangelia Tomasza sugeruje, że tradycyjne praktyki religijne, choć przydatne, nie są wystarczające same w sobie, aby zapewnić transformującą wiedzę, która wyzwala duchowo. Prawdziwa podróż w poszukiwaniu boskości to osobista droga, gdzie odpowiedzi nie znajdują się w doktrynach, ale w naszych własnych doświadczeniach i odkryciach. Ta zmiana z zewnętrzności na wewnętrzność ma głębokie implikacje dla sposobu, w jaki postrzegamy nasze codzienne życie.
Uznanie, że boskość jest w nas i wokół nas, przekształca każdą chwilę w okazję do połączenia z sakrum, zmieniając nawet najbardziej prozaiczne momenty w doświadczenia o duchowym znaczeniu. Dla osób wychowanych w tradycyjnych środowiskach religijnych te idee mogą początkowo wydawać się radykalne lub niepokojące. Zmuszają nas do przemyślenia starych przekonań i otwierają na nowe sposoby doświadczania duchowości. Ewangelia Tomasza z jej potężnym i prowokacyjnym przesłaniem nie oferuje prostych rozwiązań ani łatwego pocieszenia. Zamiast tego zaprasza nas do bezpośredniego i osobistego zmierzenia się z tajemnicą życia. Uczy nas, że wiedza duchowa i esencja Boga są dostępne dla wszystkich, którzy szukają ich szczerze i odważnie. Choć prawda może być początkowo niepokojąca, obiecuje głęboką zmianę, przekształcając nasze postrzeganie świata z miejsca rozłąki i konfliktu na królestwo pełne boskiej obecności i nieskończonych możliwości. W dobie nieustannej poszukiwania znaczenia, niezmienna mądrość Ewangelii Tomasza rezonuje z wyjątkową jasnością. Ujawnia, że Królestwo Boże nie znajduje się w odległych terytoriach ani miejscach niedostępnych, lecz w nas samych. Prawdziwa nieśmiertelność przekracza fizyczną trwałość. Osiąga się ją, przechodząc ponad iluzję materialnego świata i łącząc się z wiecznym światłem, które mieszka w naszym wnętrzu. To światło, niezmienne i wieczne, jest prawdziwą esencją naszego istnienia. To Ewangelium uczy nas, że najgłębsze tajemnice życia nie znajdują się w odległych miejscach, ani w skomplikowanych koncepcjach. Są one zawarte w prostym, lecz głębokim zrozumieniu, że już jesteśmy częścią boskości. To uświadomienie jest kluczem, który otwiera nowy sposób życia, pełen spokoju i zrozumienia. Jeśli te słowa poruszyły cię lub skłoniły do refleksji, zapraszam cię do subskrypcji tego kanału. Tutaj będziemy kontynuować odkrywanie tajemnic duchowości i zgłębianie niezmierzonych obszarów życia. Każdy film, każdy artykuł to drzwi, które otwierają się na nowe objawienia i głębsze zrozumienie.